Cześć! Omówię dziś kontrolery dla systemu DOS, ponieważ uważam, że jest to dość ciekawe zagadnienie, zwłaszcza że dziś trudno o dobry materiał na ten temat. Przede wszystkim w systemie DOS można używać gamepada jedynie w trybie cyfrowym, czyli zero-jedynkowym i obsługiwane są maksymalnie 4 przyciski. Wyjątkiem są tutaj joysticki, które działają analogowo. Nie działają pady z wszelkimi analogami, wibracjami czy też żyroskopem. Wszystkie kontrolery korzystają z 15-pinowego złącza nazwanym gameport, który należy podłączyć do karty dźwiękowej, a sama karta powinna być kompatybilna i oczywiście mieć poprawnie zainstalowany sterownik w DOSie. Ten pad jest standardowy, 4 przyciski z góry i odpowiedniki tych przycisków z przodu jako bumpery. Tutaj prawdopodobnie autofire. Kolejny pad również jest standardowy, 4 przyciski z góry, lecz ma kolejne 4 przyciski odpowiednio od 5 do 8 jako bumpery, które jak wspomniałem nie działają w DOSie, ponieważ są obsługiwane przez konkretny sterownik w systemie Windows 9.8. Jest tutaj również autofire. Następny 8-przyciskowy, gdzie działają tylko 4 przyciski oznaczone jako 1, 2, 3 i 4. Kolejne przyciski działają jedynie w Windowsie 9.8 po zainstalowaniu odpowiedniego sterownika. Ten ma nieco inny kształt, inny grip z braku typowych rączek. 6 przycisków z góry i 2 bumpery jako autofire'y przycisku 1 i 2. Wszystkie te pady działają na typowych gumkach membranowych, jednak ten kontroler ma krzyżaka już na mikrostykach. Brak tutaj typowych bumperów. Autofire dla każdego przycisku osobno. Jest to typowy czteroprzyciskowy pad stworzony z myślą o systemie DOS. Moim zdaniem ten gamepad jest najlepszym wyborem spośród tych wszystkich omówionych. Gra się na nim najbardziej precyzyjnie, dlatego że ma mikrostyki. W niektórych grach jest oczywiście możliwość kalibracji krzyżaka, czyli D-pada. Zazwyczaj jest to w formie przytrzymaj w lewym górnym rogu i wciśnij Fire. Dalej w prawym dolnym rogu i przycisk. Następnie w pozycji neutralnej i przycisk. A w większości gier wystarczy wpiąć go do gameportu i już jest wykalibrowany. Jednak są różne formy kalibracji, na przykład w niektórych grach trzeba przytrzymać odpowiedni klawisz na klawiaturze i wtedy w systemie zapisuje się centrowanie krzyżaka.
Zadać można teraz pytanie, czy warto mieć gamepada dla systemu DOS? Odpowiadam, że warto. Są lepszym wyborem niż klawiatura w takich gatunkach jak bijatyki, wyścigi, platformówki, strzelanki czy gry sportowe. Obecnie na rynku wtórnym ciężko dostać pady dla DOSa. Te pady mają już ponad 20 lat i nikt już ich nie produkuje. Pojawiają się raz na jakiś czas, lecz aby dostać naprawdę fajny kontroler, trzeba mieć nieco cierpliwości. Dlatego uważam, że jeśli ktoś nadal gra na starym blaszanym pececie, to koniecznie trzeba się zaopatrzyć w gamepada. I to tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę.